Dzień dobry. Wszystkich serdecznie witam. Jak wiecie, od tej edycji w naszym sklepiku pojawiły się luksusowe produkty bezglutenowe, z których możemy w domu przygotować różne rzeczy, które mogą uzupełnić nasze półki w domu o nowe kulinarne wynalazki. Pokażę dzisiaj kilka rzeczy i co my z tego możemy zrobić. Na przykład dzisiaj będzie coś bardzo prostego, będzie to musli nasze domowe. Na końcu wpiszę w komentarzu, jakie były użyte składniki i będzie można kupić z tego, co dzisiaj pomieszałem dla Was. Przygotujemy z tego ofertę, ale można kupić każde pojedyncze składniki i samemu w domu skomponować to potrzeba. W dużym kociołku mamy płatki owsiane i mamy je w dwóch rodzajach. Mamy grube i drobne, to już co kto preferuje, co wybierze. Dodajemy najwyższej jakości kukurydzianą, kukurydziane płatki w standardzie Demeter. Jeszcze nikt nic tak czystego biologicznie nie wytworzył. Standard Demeter, jak wiemy, to jest dużo wyżej niż bio. I takich gospodarstw na świecie mamy poniżej czterystu. W Polsce są cztery lub pięć. Tam już nie może być żadnych pozostałości po chemii, po metalach ciężkich. Absolutnie czyste. Dynia. Dynia z Europy w standardzie Demeter. Czegoś takiego sam jeszcze nigdy nie widziałem, ale jest to coś fenomenalnego, dlatego dajemy. Płatki z gryki. Płatki gryczane w standardzie bio dodajemy do naszego musli. Nie wiem, jak często używacie płatki quinoa, czyli taki nasz superfood. Ta quinoa jest z Boliwii. Zazwyczaj rośnie tylko w Peru i w Boliwii dosyć wysoko w górach. My używamy i mąkę, i płatki, i to jest nasz podstawowy składnik w naszej bezglutenowej piekarni. I teraz coś, co dla wielu może się wydawać kiedyś jeszcze kontrowersyjne. Luksusowe płatki soi.
Czemu soja cieszyła się zawsze złą opinią? Ano dlatego, że cała soja na świecie jest G M O. Ale musicie Państwo wiedzieć, że wszystkie składniki bio wykluczają G M O. Więc ta soja i ta kukurydza i te płatki nie są nigdy G M O. Jeśli kupujecie Państwo soję albo kukurydzę, albo ich pochodne w standardzie organicznym, możecie być pewni, że nie jest G M O. Luksusowe, pełne białka płatki sojowe. Następne. Nie wiem, jak często korzystacie, płatki jaglane z prosa. Luksusowe płatki. Ja je bardzo lubię do, do wszystkich typów musli. Dobrze jest je dodać. Co tu jeszcze przygotowałem? I teraz już dynia jasna, pestki dyni jasnozielone, też w standardzie bio, ale już nie Demeter. Różnica w ich cenie jest kolosalna. To tylko świadczy o tym, jak trudno jest prowadzić gospodarstwa biodynamiczne, które są bio. Dodajemy ziarno słonecznika w standardzie organicznym. I co nam tu jeszcze zostało? Daktyle z Tunezji, w standardzie organicznym oczywiście. Rodzynki koryntki, małe, bardzo ciemne rodzynki sułtanki, normalne, nasze popularne oczywiście w standardzie organicznym. Figi. Nie wiem, jak często lubicie figi, dają trochę słodyczy, są super luksusowe. Sezam nieoczyszczony w standardzie Demeter, również z uprawy biodynamicznej. I siemię lniane. Już się na to bardzo cieszymy. Nie wiem, tak żeby to było widać.
Skład musli zależy właściwie tylko od naszej fantazji albo od tego, co akurat mamy pod ręką. Także proszę sobie niczego nie odmawiać. Będzie u nas dostępne w ofercie, zrobię dla Was gotowe musli, albo będzie można kupić podstawowe składniki, z których Państwo sami zrobicie swoje musli, to już bez znaczenia. Mam nadzieję, że macie więcej zaufania dla siebie i, i zrobicie sobie to od zera, od podstaw po swojemu i wszyscy będą zachwyceni. Podsumowując, chyba nigdy nie udało się stworzyć tak czystej w składzie doskonałej mieszanki musli pod względem zdrowia. Mamy tu wszystkie rzeczy, które powinny się znaleźć. Jeszcze później dodam otręby owsiane. No i, no i tyle. I dajemy do słoika. Zamykamy słoik. Możemy to przechowywać może z miesiąc w domu, w suchym miejscu na półce. Możemy to dać w jakiejś tubie, w której niektórzy z naszych składników do Was dotrą i możecie się tym cieszyć w każdej chwili. Będziemy też przygotowywać różnego typu granole, które będzie można chrupać zamiast no, słodyczy takich tradycyjnych. Przygotuję też takie batony, które będą słodzone albo daktylami, niektóre wegańskie, albo będą słodzone miodem niewegańskie. No i, i będzie, nie będzie użyty żaden cukier. No i zobaczymy, co na to Państwo powiecie. Ja za chwilę część tej, tego musli zabieram do domu i będę miał na moje śniadania. Wszystkiego dobrego, życzę spokojnego czasu. Pod filmikiem umieszczę spis użytych tutaj składników razem z ilościami, żeby można było przeliczyć, coś sobie zmienić, coś sobie dodać, coś ująć, czegoś dać więcej. To już od Państwa inwencji zależy. Dużo mąk bezglutenowych dostępnych, dużo płatków, dużo ziaren. Wszystko jest dostępne w sklepiku. Jeśli to się komuś przyda, zamawiamy razem z, przy zamówieniach chleba. Zostało jeszcze cztery dni, właściwie z dzisiejszym pięć, i zamówienia zostaną wyłączone i przystępujemy do kolejnej edycji pieczenia. Serdecznie Państwa zapraszam. Miejcie dobry czas, cieszcie się rodziną. Zostańcie z nami. Wasz Bogdan Smolorz, biopiekarz.